A gdybym was tak zapytała, jak po angielsku powiecie pożyczyć, to odpowiecie borrow czy może lend? Po polsku mamy tylko jedno słowo, pożyczyć, a po angielsku dwa, dlatego że inaczej mówimy, gdy to my pożyczamy coś od kogoś, no i ta sytuacja chyba nas bardziej interesuje, a inaczej, kiedy to my pożyczamy coś komuś. No więc pożyczyć od kogoś, Brytyjczyk powie borrow, Amerykanin borrow.
Hey, Mads. Um, I have to go to this stupid work party tonight. Can I borrow your peach dress? Oh, it's a hard no, babe. That dress is like twice your salary. All right, I gotta go to the D M V and pick up my vanity plates. Ciao, betches.
No i właśnie, czy mogę pożyczyć, to can I borrow? No bo pytam, czy ja mogę pożyczyć od ciebie, a pożyczać coś komuś to lend.
It's not Phoebe's fault. She lent me the earrings. I lost it. I'm so sorry, honey. I feel terrible, too.
That is exactly why I do not lend you stuff.
She lent me, czyli ona mi pożyczyła. Lent z końcówką ty, no bo to czas przeszły. A kiedy mówimy pożyczam, no to lend przez wyraźne d, żeby było wiadomo, że chodzi o teraz. I do not lend you stuff, czyli ja ci nie pożyczam rzeczy. O słowie stuff był już kiedyś odcinek i on jest tutaj i w opisie. Jeszcze możemy komuś pożyczyć rękę. <laughs> Jest takie wyrażenie lend a hand, które po prostu oznacza pomóc.
So guys, who else is helping you look for your daughter?
No one.
Nobody. Not even some friends to lend a hand?
Mm-mm. Nope, just us.
What about your wives?
Wives? How stupid do we look?
No ja bym powiedziała, że pretty stupid. <laughs> Amerykanie czasami zamiast słowa lend używają loan. No i to znaczy dokładnie to samo, więc można sobie wybrać.
And you always told me if someone was in trouble, I should try to help. Could you lend me two hundred and fifty dollars?
Are you all right, baby? Are you in some kind of trouble?
No, no, it's not me. Could you lend it to me?
It's a lot of money, baby. What's it for?
I właśnie to słowo, czyli loan, może też być rzeczownikiem i oznacza pożyczkę.
Oh, we gotta get rid of this virus.
That's gonna cost a hundred bucks. I'm good for thirty.
And I got twenty. Where are we gonna find the rest?
Well, well, well. Sounds like someone needs a loan from the First Bank of Max.
I gdybyście chcieli powiedzieć wziąć pożyczkę, to po angielsku będzie to take out a loan, czyli tak jakby wziąć tę pożyczkę na zewnątrz albo na randkę. <laughs> Kiedy mówimy o pożyczaniu na przykład sprzętu, samochodu albo mieszkania, czyli wypożyczaniu albo wynajmowaniu, to użyjemy słowa rent.
You're not going anywhere today. You got a crack in your radiator. That's this big tank in front of this big engine.
Yeah, I know what a radiator is.
Okay, okay, is there a place we can rent a car?
Albuquerque. <laughs>
I właśnie dlatego na wynajęty samochód możemy po prostu powiedzieć rental, znacznie krócej niż po polsku. Nasze przysłowie dobry zwyczaj nie pożyczaj tak naprawdę nie wiadomo, jak przetłumaczyć na angielski. No bo chodzi w nim o to, żeby nie pożyczać nikomu, czy żeby nie pożyczać od nikogo. Więc którego słowa użyć? Borrow czy lend? Polskie jest takie bardziej uniwersalne. Tak się akurat składa, że to konkretne przysłowie nie ma za bardzo swojego ludowego odpowiednika w angielszczyźnie, no więc trudno. Nie każde przysłowie da się przetłumaczyć. Niektórzy dowcipnisie, kiedy się im mówi na przykład pożycz mi pięć złotych, mówią życzę ci pięciu złotych, <laughs> ponieważ po polsku pożyczyć i życzyć to bardzo podobne słowa, a po angielsku ta osoba uważa, że nie chodzi o borrow ani lend, tylko o wish, czyli właśnie życzyć. No i ponieważ zbliżają się święta, to ja wam właśnie życzę, czyli I wish you spokojnych świąt. Podsumowując, po angielsku mamy dwa różne słowa, które oznaczają pożyczyć. Pożyczyć coś od kogoś to borrow, a pożyczyć coś komuś to lend. Amerykanie zamiast lend używają też czasem słowa loan, które też znaczy pożyczyć i może też znaczyć pożyczka. A kiedy mówimy o wypożyczaniu samochodu, sprzętu czy mieszkania, to użyjemy słowa rent. Mam nadzieję, że pomogłam. Znacznie krócej. <laughs> Idealny moment na rozmowę, Stefanku. Mm. Może ktoś z Was chciałby pożyczyć dwa jajka? Albo życzyć mi jajek? <laughs> Bo niektórzy mówią, że nie mam jaj. A mam!